Słuchajcie, za każdym razem jak chcę mówić o dziewczynach w aspekcie po prostu broni psychotronicznej, to mi obcina. Ehm, nie wiem, dlaczego mi obcina. Poczekajcie, gdzie to jest? Tak to nie widać, nie widać nic. Ale dobra, nie. E, obcina mi. I to nie chodzi o to, że dziewczyny są, słuchajcie, cytując e, Nikiego, um, Nike, chciałem powiedzieć, cytując pana Nike'ego, nie. One nie są głupie. Po prostu im się nie chce. E, słuchajcie, no, dziewczynom się po prostu, czy tam kobietom nawet, nie chce im się czytać Tiny ani pani domu, dlatego. Ale no, jeżeli chodzi o inteligencję, są inteligentniejsze od mężczyzn, no bo muszą, bo nie mają wyjścia, prawda? Ja odnośnie po prostu, słuchajcie, duchowości kobiecej i religijności, to absolutnie tutaj jest całkowita noga. One same są boginiami i z przytupem po prostu. Czemu nie? Wolność wyboru. Brawo wy, dziewczęta, panie, kobiety. Ale wracając do tematu broni psychotronicznej i zabawy po prostu kobietami. Są takie po prostu jednostki, operatorzy broni psychotronicznej, które dają świadomość kobietom, że mają nadprzyrodzone moce, nadprzyrodzone siły. One myślą później, biedaczki, że potrafią czarować i są czarownicami. One nawet bez tego są, ale tego nie wiedzą i nie muszą tego wiedzieć. Nie mówcie im tego. Ale, ale słuchajcie, no i teraz, jeżeli chodzi o te poprzednie odcinki, tam słyszeliście, prawda? No a tutaj też, no, grupa operatorów e, dobiera sobie jakąś po prostu dziewczynę, kobietę, panią, no i stara się wytworzyć wokół niej atmosferę sprzyjających wiatrów, prawda? Nie mam tutaj na myśli wiatrów innego rodzaju, tylko po prostu tych naprawdę sprzyjających. No i ona po prostu myśli, że naprawdę, no może po prostu wpływać na losy tego świata, no i czuje po prostu tę moc, tę siłę, prawda? Jestem kobietą, śpiewę jak to pani Kaja, mam moc. I to jest piękne, słuchajcie. I tu wtedy mężczyźni się mogą pośmiać, a one mogą po prostu uwierzyć, że mają władzę nad wszystkim. I tak, tak to po prostu widzicie też, jeśli chodzi o tę broń psychotroniczną, która pozwala na przesyłanie głosów do głowy, e, pozwala na wybudzanie i usypianie jednostki, jakim jest człowiek, nawet zwierzęta też. E, potrafi jeszcze, co tu potrafi? Potrafi po prostu wiele innych rzeczy wpływać na fizjologiczne, na fizjologiczne, słuchajcie, aspekty człowieka. E, potrafi, hmm, potrafi, potrafi, co jeszcze to potrafi? Potrafi em, sterować człowiekiem, wymuszać mowę, wymuszać określone zachowanie i tak dalej, itd. To się tam możecie doczytać. I wyobraźcie sobie, że można człowiekiem sterować jak autkiem.
Eee, I tyle. I teraz, no co można tutaj porobić? No można się pośmiać, tak? No i tak to też robili, czy tam robią jeszcze, bo wiele, wiele osób do tej pory jeszcze jest nieświadomych, nieoświeconych, prawda? Nie wiedzą, że tam, nie wiedzą po prostu, co to znaczy to, co to, to, to i te znaki sraki i te, te takie, z, czy znaki zniewolenia tego, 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 tego okresu, w jakim żyjemy obecnie. No dobra, no co tutaj ten, no i później teraz, jeżeli takie osoby, takie kobiety, dziewczyny, widzicie, no poznają prawo, no to dla nich, no może to być po prostu niezła, no niezła po prostu, e, niezła draka. No bo to może być smutne, tak? Człowiek, no może rzeczywiście po prostu tutaj pomyśleć, że no ma tam jakieś, ma tam jakieś supermoce, a tutaj nagle się okazuje, że to nie supermoce, tylko po prostu jakaś zgraja, zgraja pachołków. <clears throat> Nawilżę usta i powtórzę. Jakaś zgraja pachołków, no bawi się, nie, bawi się cudzym życiem. No takie czasy. A co wy, słuchajcie, byście zrobili, będąc operatorem takiej broni i, i mogąc, mogąc po prostu usłyszeć, tam nie usłyszeć, wiedząc, co dana osoba myśli, czuje i, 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 i poczuć nawet zapach jej skarpet. I to nie jest żart. Słuchajcie, jak, jak coś po prostu pachnie ładnie, skarpety na przykład, no to jak, jak wąchacie, to ta informacja jest opracowana w mózgu i to można też poczuć. Jeżeli na przykład jest żołnierz na wojnie, jest nieświadomy, to osoba, taki operator, który się podłącza, on może poczuć to, co czuje ten żołnierz. E, miałem takiego kolegi, znaczy właściwie może dalej mam, no był nieświadomy i był jako snajper na wojnie. No i, i też się pobawili jego życiem. No. Także no widzicie, tutaj ta broń daje dużo możliwości. To nie tutaj tylko kopanie w FIFA, gra w FIFA i kopanie, nie. Tutaj po prostu kopie inaczej. Tutaj się kopie inaczej. To też uzależnia. Tutaj jest dużo ludzi obecnie, w szczególności w systemie zachodnim, które, które są uzależnione od tego wszystkiego, bo tutaj można żyć cudzym życiem i to w dosłownym tego słowa znaczeniu. Tutaj można naprawdę wiele poczuć. Tutaj może mieć, tutaj można naprawdę, można wtopić się w danego człowieka, tak naprawdę. Eee, co jeszcze, słuchajcie, gdybym komuś powiedział, że można patrzeć oczyma, nie tylko słyszeć, ale jeszcze patrzeć oczyma, bo ta informacja, ten obraz tutaj, jak patrzysz, jest do środka i to z środka można opracować i w, gdybym powiedział, że w czasie rzeczywistym, jeszcze gorzej, i można widzieć, to już mi mało kto chyba na pewno uwierzył, ale to, ale to zobaczymy, co będzie z tego dalej. <clears throat> No racjonalnie podchodząc do tematu, mając patenty, popierając się tymi patentami, takie dziwne słowo, patent. No tutaj no zobaczycie, że rzeczywiście można to wszystko robić, co wam mówię, i jeszcze więcej, jeszcze więcej. A najgorsze jest to, że można to było robić już od kilkudziesięciu lat. Niektórzy poprzez pryzmat swojego życia będą widzieli, że wiele z osób z grona ich znajomych e, będą potrafiły poskładać określone fakty, no i dojdą do tego, że no, <laughs> że to nie są żarty ani, ani po prostu jakieś e, niepoparte faktami wywody moje chore. Ale brzmi to naprawdę niewiarygodnie, co tutaj sam, co teraz wam mówię. I rzeczywiście wiele z tych, wiele z osób, wiele z osób, czy tam wielu z os- wielu osobom będzie trudno uwierzyć w to wszystko. No mi też w to było trudno uwierzyć. A nawet zbudowawszy sobie, nawet doinformowawszy się i zbudowawszy bazę, bazę w postaci ogromnej, czy dosyć ogromnej wiedzy, a może w ten sposób, na ten temat. No rzeczywiście ciężko w to wszystko uwierzyć, mając, mając też podłoże techniczne, a to dopiero komuś, kto, kto jest e, e, na przykład humanistą, albo komuś, kto no w ogóle po prostu nie ma jakiegoś tam wykształcenia, no to będzie ciężko zrozumieć, że są takie rzeczy na świecie. Że to, co, to, co ogląda w telewizji, no ma pokrycie niestety w rzeczywistości. No co, co jeszcze mogę powiedzieć? No słuchajcie, no, no dziewczyny, no, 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 no liczę na was po prostu, że no, no, że w końcu się ogarniecie i no i jakby to powiedzieć, no wykorzystacie swoją supermoc, ale w inny, w dobry sposób, prawda? Nie musicie być tymi po prostu, tymi po prostu biblijnymi orangutan, orang, o, o, orangutanami, żmijami, chciałem powiedzieć. No i <clears throat> jakby to reasumując, słuchajcie, no mam nadzieję, że te swoje supermoce i, i tam inne wasze po prostu niecne, niecne niezachcianki wykorzystacie tak jak należy. Dla dobra ogółu. No bo po łacinie tylko potrafię, wiecie, no kilka paremii, ale akurat, akurat nie będę po prostu tutaj na koniec strzelał tymi epitet, epitetami, no bo to nie ma sensu.
Jeszcze jakąś... Jeszcze muszę mój głupi uśmiech z twarzy zdjąć, poczekajcie. No. <clears throat> No dobra. Chyba mi się nie udało, ale muszę poczekać, aż będzie dziesięć minut, bo wtedy dopiero te filmiki zaczynają nabierać na wartości, słuchajcie, niby na YouTubie jak ma filmik dziesięć minut, prawda, a zabrakło mi po prostu wątku, to dopiero taki filmik jest promowany w jakiś tam sposób, a dobra, jest powyżej pięćdziesięciu minut. Chyba mi wystarczy. Jak tak dalej pójdzie, słuchajcie, to będę jeszcze, będę jeszcze, jeszcze będę, słuchajcie, jeszcze zrobicie ze mnie gwiazdę. Nie róbcie tego. Nie róbcie ze mnie gwiazdy, słuchajcie. Te moje, tych moich, tych moich czterdzieści i pół fana, nie, których obecnie mam na YouTubie, ja was pozdrawiam, ale nie rozsyłajcie tych informacji po internecie.